Boiskowy Wihajster i dębicka piłka nożna. Zapraszamy na filmowo-graficzne podsumowanie trzydziestej drugiej kolejki w klasie okręgowej Dębica. Oczywiście wszystkie dane pochodzą z portalu Łączy Nas Piłka. W środowej kolejce dębickiej okręgówki rozegrano dziewięć meczów, w których padło trzydzieści jeden goli. Chyba możemy zaczynać. W tej kolejce pauzowali piłkarze Kamieniarza Golemki. A co działo się w pozostałych meczach? Piast Wolica Piaskowa chyba niespodziewanie remisuje z Koroną Majdan Królewski. Mimo że Piast pod koniec pierwszej połowy objął prowadzenie, to Korona wywalczyła jeden punkt. Tym samym był to pierwszy remis w tym sezonie Piasta na własnym stadionie. Sparta Chorzelów przegrywa zero trzy z Wiktorią Czermin. Ekipa z Czermina odnosi czwarte z rzędu wyjazdowe zwycięstwo. Dwie bramki w tym spotkaniu zdobył najlepszy strzelec Wiktorii Kamil Kłos. Kolbuszowianka Kolbuszowa po niezłym spotkaniu pokonuje przedostatni w tabeli Płomień Zagorzyce. Ekipa z Kolbuszowej odnosi cenne zwycięstwo i po raz kolejny strzela cztery gole w jednym meczu. Emocji nie zabrakło w Wielopolu Skrzyńskim, gdzie Pogórze do końca walczyło z L K S-em Głowaczowa. Dwie bramki dla gości strzelił Jakub Bielański. Goście także przez długi czas grali w osłabieniu po czerwonej kartce, ale też nie wykorzystali rzutu karnego. Ostatecznie Pogórze wyszarpuje punkt po golu Tomasza Cynarskiego. Po wyrównanym meczu trzy punkty z Woli Chorzelowskiej przywożą rezerwy trzecioligowej Wisłoki Dębica. Dla podopiecznych Marcina Grzesiaka to zwycięstwo daje na ten moment awans na szóste miejsce w tabeli. Przebudziła się Czarnowia, która po zwycięstwie w poprzedniej kolejce w Przecławiu pokonuje teraz Smoczankę Mielec cztery do jednego. Hat-trickiem w tym spotkaniu w przeciągu zaledwie kilku minut popisał się Bartłomiej Frąc i ekipa Dariusza Łukaszewskiego melduje się na dziesiątym miejscu w aktualnej tabeli okręgówki. Ktoś może pomyśleć, że remis Chemika Pustków u siebie z teamem Przecław to niespodzianka. Otóż nie. A może team ma patent na Chemik? Być może. Mecz zakończył się remisem jeden do jednego i z przebiegu spotkania wynik jak najbardziej sprawiedliwy, bo obie ekipy miały swoje szanse na zwycięstwo. Oznacza to też, że ekipa z Przecławia będzie chciała godnie pożegnać się z okręgówką w tych ostatnich spotkaniach. Chyba najciekawiej zapowiadający się mecz tej kolejki. Nad Nilem w Kolbuszowej Dolnej rezerwy czwartoligowego Sokoła rozbiły wicelidera Radomyślankę Radomyśl Wielki. Hat-trick Tomasza Chmielowca, dla gości honorowe trafienie zaliczył Michał Szlachetka i teraz to Sokół jest aktualnym wiceliderem. A lider? Lechia Sędziszów Małopolski po trudnym i wyrównanym meczu pokonuje skromnie jeden do zera ambitny i waleczny zespół Atutu Podborze. Na ten moment Lechia ma już dziewięć punktów przewagi i jest coraz bliżej zapewnienia sobie mistrzostwa ligi i awansu do czwartej Ligi Podkarpackiej. A teraz bonus. W zaległym spotkaniu dwudziestej ósmej kolejki dębickiej A-klasy niemałe emocje. L K S Łęki Górne, Kaskada Ostrów Kamionka trzy do czterech. Po tym niezwykle cennym i wywalczonym w ostatnich minutach zwycięstwie ekipa Kaskady awansowała na drugie miejsce w tabeli dębickiej Serie A, a zwycięstwo zadedykowano Marcinowi Poźniakowi. El Capitano po raz kolejny został szczęśliwym tatą. Gratulujemy. Oczywiście wszystkie tabele na bieżąco znajdziecie na portalu Dębicka Piłka Nożna, a kolejne materiały już niebawem. Teraz rzut oka na weekendowe pary ligowych zmagań, a my widzimy się niebawem.
Dzięki za oglądanie, zapraszam ponownie.